Hej, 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 ja jestem Pani, to jest kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj Rocket League. Rocket League sezon czwarty Rocketa mamy. No i powiem wam, że ta mapka jest po prostu całkiem niezła. Dobra, ale tutaj myślę macie przedmioty, które odebrałem. Niestety nie pokażę wam dekali z prostego powodu. Po prostu mi się nie wyświetliły. Dlatego teraz wam pokażę po prostu je w menu, czyli zacznijmy sobie brąz. Powiem wam, że te dekale są chyba jeszcze lepsze niż te z pierwszego sezonu. One prezentowały się tak. Może od razu będę pokazywać też te z pierwszego sezonu, jak się prezentowały. No ten dekal brązowy na pewno jest dużo, dużo lepszy, na tym przynajmniej Octane. Teraz tak, srebro. Tak się prezentuje srebro z pierwszego sezonu, tak się prezentuje srebro z sezonu trzeciego. No, moim zdaniem jest dużo lepsze, w szczególności ten czarny paseczek. Przepraszam też, jeżeli będę mówić bardzo cicho, ale no zwyczajnie jest bardzo, bardzo późno. Dzisiaj cały dzień nie miałem internetu i tak naprawdę dopiero teraz odpalam tego Rocketa. No i co mam powiedzieć, to po prostu jestem mega, mega podjarany. Dobra, teraz zobaczmy gold. Gold z sezonu pierwszego tak się prezentował. Całkiem, całkiem. I gold z sezonu obecnego, czyli trzeciego. Znaczy w sumie już się trzeci zakończył. No mega, mega, mega. Po prostu nagroda za sezon mega. Ten gold jest moim zdaniem jednym z lepszych dekali. Mega. Co prawda tutaj trochę tak no, wygląda to jak takie jakby prawdziwe złoto w pewnym sensie. No i tak dosyć to moim zdaniem fajnie. Dobra, teraz platyna. Platyna to chyba był taki, no mógł być ten dekal. Ale teraz platyna z tego sezonu jest po prostu, po prostu koks. Myślałem na tych zdjęciach i na tych filmach, że będzie troszkę bardziej zielona, przyznam się szczerze, ale wygląda na to, że jest ona dalej niebieska. I trochę liczyłem, że będzie bardziej taka niebieskawa. Czy wyglądało to tak, jakby była mocno zielona? A tu się okazuje, że jest niebieska. I teraz to, na co wszyscy czekali, czy coś, co wbiłem dopiero w tym sezonie, czyli proszę bardzo. Mamy Diaksa i powiem wam szczerze, że nie zawiodłem się. Jest tak cudny, jak mi się wydawało. Jest po prostu koks. Otóż dostałem to kółeczka. Ono się prezentuje w taki sposób.
No i jest całkiem, całkiem. Za chwilkę sobie przejdziemy do Rocket Passa. Takie kółeczko. To było, z tego co mi się wydaje, za turnieje. No jak na darmowe w sumie to dosyć fajne. I wejdźmy sobie w Rocket Passa. Od razu sobie kupimy premium za tysiaka kredytów. Oczywiście dostaliśmy od razu autko. Autko, które swoją drogą całkiem fajnie wygląda, nawet w tym ustawieniu. A jak na pomarańczowym? No całkiem, całkiem. Zobaczymy, jak ono będzie wyglądać w ogóle. Tutaj taki całkiem ciekawy banerek. Tytuł z darmowym karnecie, którego pewnie nie będę używać. I to jest Flame Chain, jakby łańcuch ognisty. Taki, no powiem wam, że to nawet się prezentuje fajnie, fajnie. 10x boosta i to. To jest antenka. Antenek raczej nie używam. Darmowy tutaj. Znaczy ten Uncommon Drop. Na tierze szóstym takie malowanie. Powiem wam szczerze, poczekaj, będzie lepiej się prezentować. Ok, jestem z powrotem, bo będą się po prostu lepiej prezentować te malowanie. No takie se. Przyznam szczerze. Kółka. Fajne, takie beczkowe. Kolejny ten napis pod banerem. Taki Fisher. No, pewnie nieużywany, ja zazwyczaj tego nie używam. O, do Dominuska, dekal. Taki se. 5% boosta. I to jest podkowa. Chcę zobaczyć, jak ona będzie wyglądać malowana, ale wygląda to, jakby już było malowane i jest całkiem niezłe. Mimo że ja tych na górę nie używam. O, 100 kredytów się zwraca tutaj. Na 13 mamy takie kółka, które są takie se. Tutaj mamy do Reaperka takie malowanie. Fajnie, może być. Tutaj mamy do tego autka malowanie, które jest bardzo średnie. Jakoś mi się nie podoba. No dobra, w ogóle jak to auto z tyłu się prezentuje? Zaraz w ogóle pójdziemy na rankedy, to sobie nim pojeździmy. Ognisko. Fajne. Ten drop to nawet nie będziemy patrzeć. Taki odgłos silnika jak koń. To. No to takie serie, ja tego nie lubię. Tutaj napis. Tutaj taki kaktusik. Śmieszny. I to jest to, na co wszyscy czekali, czyli Lava Boost.
Powiem wam, to jest na którym? Na 19 tierze. Jest mega. Myślę, że to będzie na spokojnie zastępować Alpha Boosta, bo brzmi ciekawie, wygląda dosłownie jak Alpha Boost, praktycznie identycznie. No po prostu coś niezwykłego. Tutaj takie kółka drewniane. Nie, to czekajcie, to nie jest drewno, to jest kamień. To ciekawe. Taki se to... Tego to nie. Takie se tu tak samo. Dobra, czekajcie, bo trochę już takie se nie, raczej nie do korzystania. Tu 5%, tu kredyty, tu znowu taki jakiś napis. Cowboy. Tu do autka, uncommon, kółko. Takie se te kółka tutaj. No, może być. No, do Aftershocka to widziałem gdzieś już. A, nie, bo to nie jest auto, to jest... Aha, bo to jest dekal, <laughs> dobra. Taki se. Jak ktoś lubi takie na daszek, to pewnie będzie używać. Kolejny napis, uncommon drop, tutaj kółka. Te kółka, przyznam się szczerze, że są ciekawe. Pewnie ich nie będę używać, ale tak mówię, że są ciekawe, nie? X-Boost. Tutaj do Espera. Takie se. Dźwięk silnika. Taki se. Tu kolejne malowanie. Tu czarny ślad, uncommon kolejny, 100 kredytów. Animowany dekal. Taka jakby dyskoteka. Fajne to. Powiem wam szczerze, że to fajne. Tutaj do banerka, tutaj napis, 5%, tu kolejny napis. Bardzo dużo w tym sezonie jest, widzę, napisów, co na pewno jest minusem dosyć sporym. Tutaj kółka z dynamitem. Fajne. Tu kolejny odgłos silnika. Taki se. Tu kolejny i to, co... Coś takiego. To jest do kół. Takie se pewnie nie będę używać. Na 44 takie coś. Tu jakiś kolejny dekal. Tu kółka. Tam był pod spodem rare drop. Kółka takie se. O, to jest fajne. Przyznam szczerze, że to dosyć ciekawie się prezentuje. Tutaj kolejne kółka. Mogą być. 100 kredytów. Jak za darmowe w sumie to dosyć ciekawe. 100 kredytów. Kolejny napis, 5%. Kolejny rare drop i takie kółka kolejne mogą być. O, to jest też ciekawe. I to co to? Takie se.
Kółka kolejne. Kółka dosyć fajne. I to jest... Jak na animowany to taki... Mam wrażenie, że już coś podobnego kiedyś w Rockecie było, ale to dłużsi gracze musieliby się wypowiedzieć. Takie se. Kolejny napis. Strasznie dużo w tym sezonie napisów jest. Przelećmy to po prostu, bo nie będę nawet już się zatrzymywać nad tymi napisami. Snake Skin? Snake Skin w darmowym karnecie. Znaczy w płatnym w sumie. W płatnym czy w darmowym? Aha, bo myślałem, że to jest dobra, nieważne. W płatnym karnecie. Snake Skin. Masakra. Kiedyś bardzo korzystałem z tego Snake Skina, ale teraz już tak dosyć rzadziej z niego korzystam. Taki buścik. Ciekawy. Kolejny animowany. Myślę, że wolę to od tego Snake Skina, <laughs> ale to może tylko ja. Dobra, lećmy dalej. 64. Kółka. Mogą być. Tu takie se. Może być. 100 kredytów. Tu już w ogóle się zaczynają te skrzynki. Rery. Exp. Kredyty i to. Wybuch pokoju. Taki zabawny, powiem szczerze. Takiego jeszcze nie widziałem. Tu kółka i tu to autko, które było już na zwiastunkach. No, może być. No i oczywiście dalej nie widzimy, ale spokojnie tam dalej są też przedmioty. W ogóle widzę, że się troszeczkę Rocket Pass jakby skrócił. No dobra, teraz wyjdźmy sobie z tego i weźmy sobie garaż i stwórzmy sobie nowe autko i widzimy się już w kolejnym meczu. Znaczy w pierwszym meczu po prostu. Tylko ja wybiorę sobie to autko i je ustawię. Okej, dobra, tak jeszcze stwierdziłem, że może wam pokażę to autko, jak się prezentuje. Otóż tak wygląda tutaj. Taki boost sobie dałem tutaj, dodałem tak. Wybuch po golu, no to tam zobaczymy w grze. Ślady dodałem taki i taki. Myślę, że rozegramy sobie jedynki. Dobra, stwierdziłem, że jeszcze pokażę wam tą mapę. Dlatego, że po prostu no tutaj, no tego jeszcze nie pokazywałem, a prawdę mówiąc mapa jest no dosyć obszerna. Czekajcie chwilę. Postaram się to zrobić jakoś sensownie, ale nie wiem, jak to wyjdzie. Tutaj musicie po prostu no tak patrzeć, bo niestety inaczej nie umiem kamery za bardzo ustawić.
Gdzieś tu, tylko już nie pamiętam, z której strony jest piłka. Przepraszam, że tak mi auto skacze, ale po prostu... O, tu jest piłka. Fajnie, dobra. No mapa jest fajna, prawdę mówiąc. Zobaczymy, może na niej zagram. Może się uda. A generalnie pokazuję tą mapę, dlatego że chciałem jeszcze zobaczyć hitboxy tego auta. Także teraz hitboxy zobaczymy. Okej, tak prezentują się hitboxy. Z tego co widzę, to jest to hitbox Octane'a. I powiem szczerze, nie wiem, jak to auto będzie się prezentować w grze, ale widzę, że chyba za bardzo nie jest dopasowane. W szczególności ten mocno opadający przód mnie tu martwi. No troszeczkę wystaje tam z przodu, ale to jest niewiele. Najbardziej to mnie ten mocno opadający przód martwi, który będzie na pewno mylący. Ale frontal wchodzi. No zobaczymy, jak to będzie. No zobaczymy, jak to będzie w grze. Dobra, jesteśmy sobie w meczu. Niestety nie trafiliśmy na naszą mapkę, która jest w grze. Myślę, że będziecie mieć pokazaną ją. Niestety trafiliśmy na tę zwykłą mapkę, która chyba była w pierwszym sezonie dodana. Dobra, ja sobie zrobię flika do boku. Dokładnie, wyszło. I sobie rzucimy piłeczkę w ten sposób. Niestety trochę słabo to zrobiłem. Widzę, nasz przeciwnik też jest... Ma Feneka i to chyba z malowaniem za diamenta i zrobię to mega słabo. Dobra, nieważne. Tak właśnie odnoszę... Tak, to jest malowanie... Tak, to jest malowanie za diament. Dobra, zrobimy sobie teraz kofa. Tutaj na spokojnie on widzę, że nie jedzie. Dobra, to ja to fliknę mega słabo, dobra. Sorry za tego. Chciałem zrobić coś, ale nie wyszło mi to. Dobra, on nam na szczęście oddał piłkę. Dobra, my ją sobie tutaj mamy, prodryblujemy ją sobie delikatnie. Okej, ja go tutaj przebiję. Z tego powinna być bramka, jeśli to szybko zrobię. Zrobiłem to w miarę szybko. O, chyba gol Explosive wam w ogóle nie pokazywałem, ale w każdym razie tu mam splasha, a tam mam tego. Na drugiej, jakby na pomarańczowym kolorze mam Voxela. Może nam poda? Nie, nie podał, a ja się wylałem. Ale słabe to było z mojej strony. A on nie trafił. To jeszcze słabsze z jego strony. W ogóle oddałem mu znowu piłkę. I zrobiłem... Dobra, nie pytajcie się, czekajcie, bo musi polecieć tryhard. Dobra, tutaj zrobimy sobie fejka.
Dobra. Lecimy po boosta. Zabierzemy i wybijemy sobie piłeczkę. I oddamy strzał. Niestety słaby. Troszkę nie taki jak planowałem początkowo, ale ja sobie zrobię tak. Tutaj piłka. Czy tutaj boost. Dobra, on widzę, że jest dosyć daleko, więc mogę się wrócić. I zrobiłem to najgorzej. Nie pyknął mi frontal. Tutaj boosta nie zabrałem, ale nie powinno być z tego problemu. On chciał. Widziałem już, że jedzie na demo, dlatego sobie uniknąłem tego dema. On tutaj zrobił najgłupszą rzecz. Ja zrobiłem jeszcze głupszą, bo zamiast zaatakować, to pojechałem po boosta. Ale jestem słaby w tym meczu. Dobra, spróbujemy go demnąć. Nie, nie uda mi się. Czy bumpnąć go. Wow. Dobra, cofamy się. Cofamy się na pełnej i tak nie zdążę. Dobra, widzę, że nasz przeciwnik jest mega toxic. Fajny ma w ogóle boost. Nie wiem, co to za boost jest. A ja sobie zrobię... Nie no, dosłownie toxic. Nie bądźcie toxic. Nawet na jedynkach. Bo to się... No chyba, że gracie na mnie, no to wam się to nie zemści, bo ja jestem beznadziejny. Ale dobra, czekajcie, bo faktycznie poleci tryhard za chwilkę. Dobra, oddaję nam piłkę, także na spokojnie sobie... Dobra, i trafiłem, dobra, już myślałem, że to wybiłem sobie. Dobra. Zrobimy sobie teraz slowa do lewej. Znaczy, do prawej, sorki. Dobra, jednak do lewej. <laughs> Tutaj. Generalnie w tej sytuacji nie bądźcie mną. Nie wyłączajcie kamery na piłkę, chciałem powiedzieć, ale coś się nie mogę skupić, jak gadam. W tej sytuacji generalnie nie wyłączajcie kamery na piłkę. Ja trochę wyłączyłem, zrobiłem to mega słabo, więc gdyby on oddał strzał, to bym generalnie nie wiedział, gdzie oddaję. Znowu nie jedzie do kick-offa, to jest myśl. I go flikniemy, bo widziałem, że rushuje. I nic z tego nie zrobię, że go flikłem. Dobra, wybijemy sobie piłeczkę tam. Flikniemy coś takiego, może wejdzie, nie weszło niestety, ale dalej mamy piłkę, mamy boosta. Nie damy się zniszczyć. Zbierzemy sobie piłkę, on niestety ma boosta też. Niestety nie przebiłem go, no ale powinienem się na spokojnie wrócić. Bierzemy sobie tego boosta i jedziemy do bramki. Okej, trochę farta też się przydaje czasami i zostaliśmy zdemowani. Na szczęście on nie powinien z tego strzelić bramki bezpośrednio. My zdążymy jeszcze boosta wziąć i się wylać.
I się wylać w defensywie. Nie pytajcie się mnie, co ja robię. Czekajcie, bo faktycznie musi polecieć tryhard, jeśli chcę wygrać to spotkanie. O Jezus. Nie no, mega toxic i mega mnie to denerwuje już powoli, dlatego trzeba mu dowalić. Dobra. Nie idą mi tu troszeczkę fliki, bo jest inny wygląd auta i przez to, bo ja cały czas gram jakby to Fenekiem, nie? No i troszeczkę inaczej to auto wygląda i już mam problem, żeby ogarnąć te fliki. Także dlatego mi na przykład frontal nie wyszedł. I na przykład dlatego nie strzelał pena. Jezus, ale jestem beznadziejny. A miałem nie krzyczeć, zaraz będę krzyczeć. Dobra, zdejmujmy go, chociaż nie, dobra. Już widziałem, że go nie zdemuję. Dobra, zdemowałem go. Jednak. Teraz zrobić to szybko. Dobra, zrobiłem, strzeliłem opena. Dobra, jeszcze mamy całą minutę. Jeszcze zdążę, zobaczycie. Jeszcze ten mecz jest do odratowania. Teraz trzeba zrobić do lewej. Dobra, wyszło. Nie był to może slow, ale ważne, że wyszło. Okej. Tutaj odpuszczę, bo to nie jest rule one. Rule number one w Rockecie to nie jest. I strzelę samobuja. To było to, co chciałem zrobić. Nie, dobra, ten mecz nie jest już do odratowania niestety. Będzie raczej do pocięcia, niżeli do odratowania. Chociaż? Jak jeszcze dwa razy takie kick-offy zrobi, to może jeszcze będzie overtime. Nie wiem, wydaje mi się, że jedynki tylko zagramy. Dobra, zrobiłem slowa. Wyszło. I strzelimy. Na pełnej. Niestety niecelnie, trochę słabo. Liczyłem na bardziej celny strzał. Dobra, może będzie This is Rocket League chociaż. Nie, nie będzie, bo oddał strzał. Dobra, GG. Wychodzimy z meczu. Dobra, myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Trochę popatrzyłem, pokazałem wam autko. Dostaliśmy jeszcze expa. O, fajnie. Dostaliśmy to i to. Okej, no to myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Ja byłem PanNikt. To był Rocket League. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał. No i co? No i komentujcie, subskrybujcie. Napiszcie też, jakie wrażenia są po czwartym sezonie. Czy fajny, czy nie fajny, czy taki se. A co? A ja co? A ja się z wami żegnam. No i do usłyszenia. Na razie.